No to zaczynamy zabawę. Jest, ale strzelił ładnie, bardzo ładnie strzelił. Jest. Dzisiaj będę łowił typowo kopytkami. Jest. No i fajnie, przed świętami taki sobie prezent właśnie robię, że okonie łowię. Jest. Ale delikatnie puknął. Odpływaj. Jest. Strzelił fajnie. Zobaczcie, jak zassał. Czuć było właśnie to uderzenie bardzo mocne. Cześć, siemanko, witam was ten grudniowy dzionek tuż przed świętami. Ja jestem właśnie na okoniach, ale już byłem nad wodą o 7 rano. Taka sytuacja. Nad wodę z uśmiechem. Chciałem za klenikiem, ale niestety nie udało się. Nie udało się, więc zmieniłem taktykę. Teraz próbuję za okonikami i zobaczymy, czy uda się złowić te polskie piękne garbusy. Mam nadzieję, że tak, bo jestem głodny ryb i co? Ja nie przedłużam, tylko biorę swój Ultra Light i zarzucam przynętę i próbuję złowić jakiegoś pięknego garbusa. No to zaczynamy zabawę. Lecimy z tematem. Pierwszy rzut. Pada enemik do wody i zaczynamy poszukiwania okoni. Byłem samego rana na kleniach, jeszcze było ciemno. Niestety klenie słabo współpracowały. No i teraz przerzuciłem się właśnie pod okonia i będę próbował skusić jakiegoś okonia. Wiaterek trochę zawiewa, teraz jest trochę spokojniej, ale ogólnie podmuchy są dosyć mocne. No i dobra, szukamy tych okoni. Jakieś delikatne podbicie teraz było. Jest. Ładnie strzelił w enemika. Okonek. Taki. Kajtuś. O, z 26-7 centymetrów. Takiego fajnego okonika. Jest. Strzelił przy samym. Nie jest jakiś duży gagatek, ale jest. Taki okonek. Oddaj. O, taki 23 cm, 4. Ale jest. Fajnie.
Dzisiaj będę łowił typowo kopytkami. Różne rodzaje mam. I zobaczymy, czy kopytka dzisiaj przyniosą jakieś okonie. Ostatnie czasy łowiłem bardzo często na jaskółkę i na inne tam robaczki. A dzisiaj właśnie popróbuję typowo takim różnym rodzaju kopytkiem. I zobaczymy, czy w kopytka będą te okonie chętne uderzać. No nie wiem, czy mnie dobrze będzie słychać, bo pociąg jedzie gdzieś w oddali. Dosyć głośno to tutaj słyszę, ale mam nadzieję, że będzie to w miarę dobrze słychać, co teraz mówię. I tak jak właśnie mówiłem, dzisiaj kopytka. Oj, nie, to nie ryba. Myślałem, że ryba się uczepiła. Jest, ale delikatnie puknął. Bardzo delikatnie strzelił. Ale jest okonek. Taki. Nieduży, ale jest. Bardzo delikatnie puknął. O, nie, taki mały. Z 26 może mieć centymetrów. Ale bardzo, bardzo jasne. Gdzieś tutaj chyba one grasują gdzieś przy piachu, bo bardzo jasne są. No już się coś dzieje fajnego. Padło kilka okoników. Pukają delikatnie w tą przynętę, ale udaje się je zaciąć i coś już jest na brzegu. No i fajnie, przed świętami taki sobie prezent właśnie robię, że okonie łowię i one właśnie gustują w tej przynęcie, co mam właśnie na końcowym zestawie. Jest to Enemik 55 mm, Motooli kolor. I dobra, teraz łowimy. Mam nadzieję, że może coś większego wpadnie. Jakiś 30 plus. Nie mówię tu o 40, bo takie to się rzadziej łowi. Ale jak wpadnie 40, no to wiadomo, że się nie obrażę. Będę się mega cieszył. Ale dobra, teraz się skupiam właśnie na prowadzeniu i szukaniu właśnie tych okoni dzisiaj. Jest. Ale to bez brania było. Dosłownie. Ale maluszek. Taki malusio. A z 20 centymetrów taki. Ale to było bez brania praktycznie. O, taki. Ale tutaj jasno one są. Masakra. Trochę wiaterek się uspokoił od jakiegoś czasu. Nie wieje tak mocno, więc w miarę przyjemnie się to przynętę prowadzi. Mam tego enemika na główce jigowej 2,5 grama. Trochę ciężko, ale skutkuje póki co, więc nie zmieniam. Na lżej, bo działa. Zobaczymy, czy Jeszcze uda się jakiegoś większego tu złowić, bo dzisiaj liczę właśnie na jakąś większą sztukę. Trochę patrzę się na plecionkę, jak się napina, bo są takie delikatne te uderzenia. I jak się ta plecionka delikatnie napnie, to wtedy zacinam, bo można właśnie trafić tak okonika, bo skubią, ale nie jakoś tam mega mocno, tylko bardzo delikatnie. Jest. Strzelił przy samym końcu praktycznie. Nie jest jakiś duży, ale jest taki okonek. Zmieniłem przynętę na inną trochę gumkę i właśnie przyniósł takiego okonka. A nie jest duży, 21-2 cm, ale cieszy jak najbardziej. Jest. Strzelił fajnie. Ten już strzeli. Okonek, było czuć. Nie jest jakiś duży, ale jest następny. O, zobaczcie, jak zassał. Czuć było właśnie to uderzenie bardzo mocne. Ten trochę większy jak tamten, z 24-5 cm. Fajnie. Ale zassał głęboko. Fajnie. Następny. Trochę cięło przy okonie przez jakiś czas, bo miałem dwa spadki na tego enemika. Zmieniłem przynętę, no i coś zaczęło się znowu dziać. Więc warto niekiedy przynętę zmienić po spadkach. Wiadomo, te okonie mają chimeryczne podejście do sprawy i niekiedy wystarczy zmienić przynętę i znowu zaczynają brać. Więc ja sobie dalej tutaj dubię, szukając tego większego okonika, 30+. No i zobaczymy, czy się uda dzisiaj go złowić. Cieszę się, że już te mam, ale już dawno nie złowiłem takiego ponad 30 cm. Więc trochę stęskniony jestem za takim większym garbikiem. I dzisiaj właśnie chcę spróbować na te kopytka, właśnie skusić takiego większego. Zobaczymy, czy to się uda. Ja próbuję wszelakimi sposobami, bo już mam trzecią przynętę na zestawie końcowym i różne kolory. Prowadzenie to wiadomo, takie typowo zimowe. Nie kombinuję z pauzami i właśnie w ten sposób chcę skusić te okonie.
O, to dwa zestawy zerwane. Praktycznie jeden po drugim. Związałem teraz trzeci. Zmieniłem miejsce, żeby trzeciego nie zerwać. I szukać okonia, a nie zaczepu, który mi tu zrywa. Jest. Nie jest duży, ale fajnie strzelił. Na tego greyfisha założyłem. Teraz, o, ale maluszek. Taki maluch. Bardzo mały. Nawet 20 cm nie ma. Właśnie założyłem tego greyfisha. Przynętę. No i wziął taki nieduży, ale jest. Wracaj. Jest. Ale ładnie strzelił. Bardzo fajnie strzelił. O, to może być większy. Ale strzelił fajnie. O, ładniejszy. Okonek. Jest taki fajny. No, ten może mieć 30. Może mieć 30. I to na pewno ma 31, 32 cm. W końcu udało mi się. Właśnie na tego greyfisha. Ale strzelił ładnie, bardzo ładnie strzelił. No, już w końcu ładna rybka na brzegu. Bardzo fajnie. Cieszę się bardzo. Taki fajny pasek. Przywalił. Bardzo się cieszę. Trzeba go wypuszczać. Niech odpływa. Przepiękna sztuka. Dziękuję, przyjacielu. Odpływaj. O, jak widać, chmury nadchodzą. A było tak fajnie. A dzisiaj zapowiadali, że może być deszczyk, może być pochmurno. Ta pogoda miała być właśnie zmienna. Trochę chmur, trochę słońca i jakiś tam przelotny deszczyk, więc byłem na to przygotowany. A teraz właśnie próbuję dalej to okonie dubać. Może to wpłynie dobrze na okonie i będą strzelać. Próbuję pod tym mostem, bo to jest dobra meta. I to z jednej i z drugiej strony pod mostem, więc jak najbardziej obrzucam go tutaj bardzo dobrze. I jeszcze mam nadzieję, że jakiegoś okonia złowię. Szukamy, szukamy tych okoni. Jeszcze troszeczkę poszukamy. Odeszłem trochę od mostu. Tak, niedaleko, bo z 20 metrów, 30. Popróbuję trochę tutaj. Może gdzieś tu się kręcą. Właśnie próbuję jeszcze tym greyfishem, a potem jeszcze zmienię na inną przynętę. Póki nie pada deszczyk, spróbuję jakoś tu skusić.
Odcinają się na co jakiś czas, na jakieś 20 minut, ale potem jest jakieś jedno, dwa brania, więc nie ma co narzekać. Ja próbuję. Miało być klenie, są okonie, więc nie ma co narzekać. No to ja kończę na dzisiaj łowienie. Miało być kleniki, ale wyszły okonie. No i dobrze, bo wpadło kilka, 1,30 plus. Moja taktyka, łowienie dzisiaj na kopytka przyniosły dobry skutek, bo właśnie przyniosła kilka okoni i o to chodzi. Jesteśmy tu przed świętami, pewnie ten film wyjdzie po świętach, ale chciałbym wam złożyć życzenia wesołych świąt, moc prezentów i wszystko tylko, co sobie tam wymarzycie, oby te święta były szczęśliwe i rodzinne. Noworocznych życzeń wam nie składam, bo pewnie jeszcze jakieś filmy będę nakręcał, bo mam jeszcze w planie dwa, trzy wypady, więc pewnie na tamtych filmach będę składał. Więc co, nie będę tu przedłużył, tylko niech moc będzie z nami i z rybami. Cześć, hej, do następnego!